Zaraz spróbujemy się dowiedzieć, jeśli będziemy mieć wiarygodne informacje.
Jest to moja pierwsza trasa, pierwszy start w wyścigach, dlatego absolutnie mi się podoba. No, próbuję się nie zabić przy okazji jeszcze i mam wrażenie, że próbuję złapać już powoli jakieś w miarę równe tempo. Jakby powiedzieć, no, kompaktowa formuła samych wyścigów górskich powoduje to, że jest to niewątpliwie, no, mam wrażenie, na równi pewnie z rallycrossem, jeżeli chodzi o widowiskowość, jeżeli chodzi o sam sport samochodowy, na pewno dużo bardziej niż rajd. Na naukę na pewno fajny samochód, ale generalnie rzecz biorąc pewnie no, wypadałoby pojeździć jeszcze parę wyścigów i przesiąść się na coś mocniejszego, bo jednak jadąc pod górę, no tej mocy delikatnie rzecz biorąc bardzo brakuje. To już powoli czuję, niestety.